Dzień dobry wszystkim. Kolejny odcinek z Becikowo. Może się teraz zmieścimy troszeczkę w krótszym czasie. Jak gdyby pakiet uzupełniający do torby do szpitala dla mamy. Przede wszystkim to, co dotyczy laktacji, czyli nasze kochane piersi. Drogie kobiety, dbajmy o te piersi przed porodem, czyli w trakcie ciąży i przede wszystkim już po samym porodzie. Naprawdę warto wiedzieć, warto zadbać, bo no jest to mega, mega ważne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o laktację, bardzo ważna sprawa laktator. Ja zawsze mówię tak, nie kupujcie za wcześnie, bo nie wiadomo, jaka będzie sytuacja, jaka potrzeba, a rozpiętość cenowa za laktatory to naprawdę to jest od 50 zł do nawet dochodzą 800. Kwestia tego, czy to ma być ręczny, czy elektryczny, ja myślę, że to już każda sobie sama odpowie na to pytanie, w zależności od tego, jaka jest potrzeba. Ale tak pokrótce te wszystkie preparaty, które są potrzebne, jak gdyby jako ten pakiecik taki mini ratunkowy. Może by znajdować się to w torbie do szpitala, ale generalnie potem już po powrocie do domu również te produkty Wam się przydadzą. I teraz tak, pierwsze to macie wkładki laktacyjne i znowu, tak jak ostatnio, proszę się nie sugerować firmami, bo firmy mamy przeróżne. Tu wszystko jest takie, po prostu pierwsze lepsze spółki wzięłam, towar mamy na sklepie, my Wam dobierzemy, porozmawiamy z Wami, jaka będzie potrzeba, także serdecznie zapraszamy do nas, na miejscu uzyskacie wszystkie informacje i naprawdę wyjdziecie z towarem pierwsza klasa. Jeżeli chodzi o te wkładki laktacyjne, to zawsze do torby się przydadzą, obojętnie czy będzie to karmienie, czy nie będzie karmienia, to po prostu zanim ta laktacja się uspokoi, wkładka jest niezbędna. Kolejna rzecz, kolektor. Kolektor to jest taka nowość, która się teraz ostatnio na rynku pojawiła. Jest to uzupełniający produkt do laktatora. Fajna rzecz, produkt nowy, ale myślę, że bardzo szybko się przyjmie. Kolejne, woreczki do przechowywania pokarmu też się przydadzą, jeżeli ta laktacja już jest taka fajnie rozbujana, ustabilizowana, bo możecie sobie poodciągać, możecie sobie zabezpieczyć to mleczko wasze. A pamiętajcie, że w mleku matki jest najlepszy, że tak powiem, asortyment odżywczy, witaminowy, odpornościowy, także mega, mega polecamy. Pierwszy z trudem, ale walczcie o to, żeby utrzymać dziecko przy piersi. Kolejna rzecz, jeżeli są początkowo jakieś tam problemy, stany zapalne, kompresy. Tutaj mamy dwojakiego rodzaju kompresy. Kompresy żelowe, które możecie stosować na ciepło i na zimno, to były te pierwsze fioletowe z Lansinoha najlepsze. I tu, jeżeli będzie potrzeba, to po prostu przyjdźcie, my Wam pomożemy dobrać. Drugie kompresy to są takie kompresy jednorazowe, Coś na zasadzie chusteczki nawilżanej, jednorazowego użytku, ale naprawdę fajnie, fajnie działają na skórę. Dodatkowo także fajna rzecz. Następna rzecz, obok te cztery pojemniczki, to akurat mamy cztery tutaj marki z lanoliną. Też dobieramy produkt, kierujemy się opiniami mam, także myślę, że będziecie w dobrych rękach, jeżeli do nas traficie i po prostu my Wam coś podpowiemy. I ważna rzecz, nie u wszystkich się przydaje, ale warto o tym wiedzieć. Nakładki do karmienia. Jeżeli brodawka jest poraniona, nakładka naprawdę ratuje czasem życie. Nakładki są przeróżne marki, przeróżne tworzywa. Dobrze jest zainwestować w konkretną nakładkę, aniżeli po prostu mieć problem potem z tym karmieniem. I także zapraszamy. No, z nami będziecie po prostu bezpieczne. I jeszcze jedną rzecz, tak króciutko Wam chciałam tutaj pokazać, to są muszle laktacyjne. Muszle laktacyjne wspomagają właśnie nam tą laktację, to karmienie, ten okres karmienia, bo mają zbiorniczki, jedne modele mają zbiorniczki, zbierają ten pokarm, natomiast kolejne modele są takie stricte fajnie odpowietrzające, gdzie brodawka ma szansę odpocząć. Tak już na końcu, drogie mamy, jeżeli macie z czymkolwiek problem, dzwońcie do nas, chętnie Wam pomożemy, podpowiemy, my przygotujemy wszystko. Ojciec sobie, tatuś przyjdzie, czy dziadek, czy ktokolwiek przyjdzie, tylko odbierze towar i naprawdę będziecie spokojne, nie musicie się martwić. Jak będzie większy problem, to my Was odeślemy, pokierujemy Was do położnej albo do doradcy laktacyjnego. Także naprawdę nie walczcie, nie bójcie się, jesteście z nami, jesteście bezpieczni. Gorąco zapraszamy.